I zrobiłabym ci takiego pięknego, długiego long boba.
Mhm.
Takiego bardzo lekkiego.
Nie, nie ma takiej opcji. To jest za krótko.
Ale masz piękne włosy, nie szkoda?
Jak będą takie krótkie włosy, to zepnę je w kitkę, tak żeby było bardziej wygodnie.
Ja ci zrobię naprawdę fajną fryzurę, że nie będziesz chciała tej kitki związywać.
To jest to minimum, które musisz mieć?
Minimum. Mhm. Troszkę. O, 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 niech one opadają sobie, okej?
Czyli zgadzasz się na to, żeby nie było kitki?
Tak, zgadzam się.
No to mnie zaskoczyłaś.
No jest
I z czego te włosy oddamy? Jestem zszokowany, ale uważam, że i tak wykonam to zadanie w stu procentach. Włosy będą oddane na fundację i moja modelka będzie wyglądała znakomicie.
Aż przerąbane trochę.
Trudno.
Możesz zrobić naprawdę co chcesz.
Fryzurę zrobimy bardzo krótką, ponieważ yy, Te włosy oddamy jeszcze na fundację.
Mhm. włosów jest mało. Mhm.
I uważam, że będziesz wyglądała super i zrobimy dobry uczynek we dwójkę.
Dobra, super. Masz wygrać, nie?
No oczywiście. Mam nadzieję, że mi się uda. Zrobiłem to celowo, że oddałem Łukaszowi modelkę z długimi włosami, ponieważ chciałem pokazać, że takie krótkie włosy też można oddać.
Mimo że dzisiejsze modelki oddają włosy na szczytny cel, nie wszystkim jednakowo łatwo przychodzi rozstanie się z jedną z największych ozdób kobiety.
Tak, bardzo jestem przywiązana do długich włosów.
Czyli do tych kości mogę obciąć?
No.
Dobra.
Tak jak sobie ustaliłam, nie? Te dwadzieścia pięć centymetrów to jest maks.
Bo moja klientka też się bała. To nie jest tak, że tam moja dzisiejsza dziewczyna przyszła i powiedziała, że o, super, ścinam włosy na krótko i, i fajnie. Nie.
Obawy są zawsze, natomiast myślę, że jestem w tak dobrych rękach, że będzie dobrze.
Ufam mu.
Zapuszczałam je cztery pięć lat.
Każda z tych osób zapuszczała włosy bardzo długo i pomimo, że obieca się, że będzie dobrze, będzie super, to jednak to jest w tych włosach kawał historii, kawał życia, pewnie wspomnień. Jakby nie chciałem się skupiać na tej rywalizacji, przeszkadzaniu sobie nawzajem, dogadywaniu, tylko żeby tej mojej klientce zafundować taki spokój i taką pewność, że naprawdę będzie wyglądać wyjątkowo.